Samouczek. Pamięta go ktoś jeszcze? I tak, chodzi mi o ten z Minecraft P S cztery Edition i P S trzy Edition. Dla mnie jest to bardzo nostalgiczne miejsce, no bo w sumie to mój pierwszy świat po odpaleniu po raz pierwszy Minecrafta na mojej P S cztery, gdy miałem sześć lat. No i dziś go sobie zwiedzimy. Zapraszam do oglądania. A i możesz zostawić subika i lajka, proszę. Ja pierdzielę, ale nostalgia. Możecie też zapytać, jakim cudem na Javie mam w ogóle e, to menu z P S cztery i P S trzy. No, takim specjalnym modem, do którego będziecie mieli link w opisie. Ale kurde, Jezu, jeszcze ten crafting, jaka nostalgia. Kurde, pamiętam, jak tam nie mogłem przejść, bo trzeba tam nockę pierwszą przespać. Dobra, ale zacznijmy od zebrania drewna. Kurde, jak to w ogóle tutaj się robiło. Jak dziwnie teraz, tak po kilku, po, po takim dawnym czasie do takiego craftingu wrócić. A czemu ja nie mogę kilofa skraftować? Nie ma tutaj nigdzie kilofa. <laughs> No nie. Aha, Jezu, jestem idiotą, przecież ja to muszę w craftingu. Dobra, pierwsze tu jest zrobione. Kurde, pamiętam, jak w ogóle tutaj grałem na tym, na mojej P S cztery. Jeszcze to... Co, do dzisiaj nie wiem, po, po co to jest i co to jest, te, te mury. Ale kurde, ale wspomnienia. Ciekawi mnie, czy tutaj będziemy mogli właśnie wejść, bo tam pamiętam, że trzeba pierwszą noc przetrwać, żeby tam wejść. Zobaczymy, czy będziemy mogli. No, możemy. Jeszcze ten domek, to był chyba mój w ogóle pierwszy taki domek, który właśnie po wejściu tutaj miałem. Jeszcze ta skrzynka z strzałami. To ja teraz tak sobie uświadomiłem, jak to się w ogóle... Gdzie to jest ekwipunek? Inventory pod, pod I jest inventory teraz. A, bo tutaj był osobno crafting, a osobno inventory. Tutaj mamy ten pokój alchemiczny, z którego pamiętam zawsze zbierałem te yy, ironowe bloki. No to kurde, jak tu przerobić ten żelazo? Bo nie wiem, bo szukam i nie ma. Dobra, już trudno. W ogóle to jest ten... To jest ta stara mechanika P V P, gdzie po prostu im szybciej klikałeś, to ten, tak jak na bedach. Sharpness jeden, Efficiency, Unbreaking. No, spoko. Ale dobra, no, idźmy sobie, albo tu na początku, bo w sumie to było chyba coś z wagonikami. Dokładnie, to z redstone'em. Tutaj w ogóle te mechanizmy były. Ale przejedźmy się może tu tylko.
O, bo to jest załącznik, to trzeba wagonik se sam zrobić. Aha. Dobra, nie mamy wagonika, to niestety nie zrobimy. E, dobra, idźmy sobie tu, tu jest chyba peaceful, bo nie respią się te... Kurde, to jest ta farma. Chyba ja ją przerabiałem, pamiętam, że dużo razy ją przerabiałem, bo to też mi te, te, te zwierzęta znikały, nie, wiado- nie wiedziałem dlaczego. Ocelotów nie ma? Tutaj były chyba oceloty, z tego co pamiętam. Nie wiem. A zbierzmy sobie, możemy mieć jedzonko. A, to są jakieś oszukane, to były wędki, bo dobrze pamiętam. O, to jest to miejsce, tutaj będzie, było to tajne jakieś przejście, w sensie do, do, tych, do tych kanałów, czy co to było. Dobra, wymińmy sobie ich. Jak oni się tam walczą, czy co. Tylko tutaj trzeba, a tutaj nie trzeba nawet niszczyć, bo tu można tak wpłynąć. O, są te tunele. Kurde, ale nostalgia. Tutaj chyba bazę próbowałem też zrobić jakąś, jak to odkryłem w ogóle. Kurde, ale nawet fajnie, twórcy tego samouczka nawet fajnie to zrobili, tą taką ukryte coś w tych kanałach. Tutaj chyba gdzieś było wyjście, no dokładnie. Tutaj były właśnie te yy, dźwignie, ale my weszliśmy od złej strony. O, tutaj jest portal do Netheru. I zobaczymy, czy jest taki sam stary Nether na tym modzie. Czy też teksturki tego Netheru zmienili, czy jest dalej takie samo. No nie, jest tak dalej takie samo. Pamiętam, też były fajne domki takie. <clears throat> Ale nic w nich niestety nie było. Tego to nie pamiętam. Było coś takiego, ale chyba nie pamiętam tego budynku. Pamiętam, że tam była jeszcze jakaś taka... A tu jeszcze była jedna rzecz taka. Jest ta armata. To jest właśnie ta armata. Tam jest ta, <clears throat> tam jest ta wioska, którą, o której tam byłem. To jest chyba zwykła wioska, z tego co pamiętam. Ale to jest ten stary generator tej wioski. To jaką mapa się wygenerowała stara, to jest ten stary generator. Kiedyś wioski były inne, kurde. O, jest tam to coś, co ja myślałem, że to jest błąd gry, bo chyba dalej w sumie to jest błąd gry. Właśnie ten stary generator wiosek, kurde. One były takie dziwne, zwłaszcza te domki takie, dwa na dwa. One tam w środku w ogóle miały dirta jako podłogę. No, dobrze pamiętam. A ja chciałem jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Tam za tym. Co tu się stało? Ja tu pamiętam, że tutaj był taki statek, a tam była jakaś taka właśnie piramida, ale taka, która się normalnie nie respi. Jeszcze ta dżungla. Próbowałem zrobić domek na drzewie. To chyba w sumie co? Obeszliśmy chyba cały ten Samouczek. No i co? No i to chyba na tyle z tego świata, bo no tych resztę rzeczy, które to już były poboczne, no to no niestety nie zwiedzimy. Sami wiecie przez co. Ale no takie główne, ale takie główne te wyspy, no co zwiedziliśmy. Wyspy są światy. W sensie no. Eee, no to co? To do następnego. Nara.